Dobra, już kameruję.
Ja se zegnę nogi, tak. No czekaj, no jeszcze, jeszcze.
No dobra.
Czekaj, kurwa, boję się, człowieku!
Będę hardcorem.
Ileś tu jest metrów?
Czy może gnój traktorem? Nie przejdę tego gdzie to.
No.
To było, wiem, głęboko to było.
Dawaj.
Jakby to to.
Ja tu doskoczę za wami, utopię się razem.
Ej, niżej se zejdziemy.
Nie, niżej to nie schodzę.
Tu macie.
Ty, to jest o chuj więcej niż na telewę. Żyjesz?
Balasz, dawaj, teraz ty.
Dawaj, Banaś.
Ale pro! Ja!
Dobra, Balasz.
Ja mogę chuj, życie. Ale zajebiście, ja chcę jeszcze raz.
Największy most. Pojebanie tego szefa.